Powiem Wam, że y, ostatnio jak mówiłam, że te dziesięć pytań o, dotyczących mojej choroby i tak dalej zostawiłam sobie na wieczór, a ostatnie moje wieczory mam koszmarne, bo tak jak wczoraj Wam pokazywałam, dopada mnie gorączka. Mam nadzieję, że moje C R P nie jest za wysokie, ale chyba na poniedziałek sobie zamówię tutaj panią, żeby badania mi zrobiła. O nockach nie wspomnę nawet. I żeby tego było mało, z tyłu mięsień na udzie zaczął mi tak ciągnąć, że nie wiem, o co chodzi, ale po prostu tak mi, tak jakbym naciągnęła go, tylko w jaki sposób, jak ja chodzę cały czas o kulach, chociaż nie wiem, nie mam pojęcia. Ale ciągnie mnie tak, ciągnie, a we wtorek pierwsza rehabilitacja, więc we wtorku może... Co tam? Poczekaj, ja to zaraz przełączę. Ale do wtorku, do wtorku mam nadzieję, że wytrzymam. Ale chciałam powiedzieć <clears throat> z moją plamką, mam nadzieję, że to mydełkiem zejdzie. Chciałam tylko powiedzieć, że właśnie zabieram się za odpowiedzi do Waszych pytań. Jest ich masa, więc wybiorę no tak chyba dziesięć, tyle ile mówiłam. No chyba, że będą naprawdę jakieś... O! Toszka! Ty widzisz, co ty zrobiłaś?
Mama.
Luzik, w ogóle nie przejmuj się, kochana. Nie no pewnie, w ogóle nie przejmujcie się tym. Jest wszystko super fajnie. Aha. Pyszny, pyszny. Pyszny sosik.
Mama.